Siemanko widzowie, z tej strony Smiley. Siemanko, z tej strony Smilex Games i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam zapowiedzieć, że włączymy na chwilę kamerkę, zapowiedź nowej serii, która się odbędzie jutro, czyli Minecraft i Brawl Stars. Będziemy grać na jednym, nie, Minecrafta będziemy grać 10 minut, ponieważ mogę tylko 10-minutowe odcinki sobie, więc co, będziemy się grać w skrzynkę opening, więc jeśli wam się spodoba odcinek, to zostawcie tutaj 10 tysięcy łapeczek w górę, a sobie teraz otworzymy skrzynkę wartą 3 euro. Bo to jest teraz zapowiedź tej serii. Tego, co najważniejsze, czyli otwieranie skrzynek. Będziemy tutaj dropić. O, ze Star Trekiem mogę dropić. Ale jesteś moją Tinderą, jesteś moją Tinderą, jesteś moją Tinderą, jesteś moją Tinderą. Jeśli mój odcinek dziś. Lubię bardzo nagrywać na jestem Smilex Games. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem. O, bizon. I co by było to na tyle w tym odcinku. 10 tysięcy łapek w górę. I 10 tysięcy, i 10, nie, 1000 subskrypcji, 10 tysięcy.